Yo, siemaneczko widzowie, z tej strony ja Gamer, a dzisiaj grałem sobie w gierkę, ponownie, grałem sobie w gierkę pod tytułem P S pięć Simulator. I tak, ja już tą grę nagrywałem, ale jej nie przeszedłem, nie przeszłem, jak zwał, tak zwał. A dzisiaj spróbuję ją przejść. Tak, więc co widzowie, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i dodania łapki w górę pod tym filmikiem. Ale dobra. E, get your P S five home. Mm. Okej, jest tutaj P S pięć, spoko.
I need something sharp to open it.
E, muszę mieć coś, żeby otworzyć to pudełko. To chyba raczej nóż albo nożyczki. E, weźmiemy sobie nożyczki.
Okay, I need to connect P S five to the electricity. We had troubles with sockets while moving here, so I need to find some extensions.
Okej. Okej, czyli muszę podłączyć właśnie ten, ten P S pięć do, do elektryczności. Czekajcie, ja sobie może tutaj zrobię trochę miejsca. Sorry, krzesło, wywalaj. Wywalaj lampo, wywalaj stołku, wywalaj kwiatku. I teraz tak. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach za kanapą jest zawsze, zawsze gniazdko. Wow, co jest? O, jest gniazdko. Czekajcie. No nie, no, no teraz nie przejdę. O! Nie ma bata, że przejdę. O! No ale kurde. Nie, no proszę was, chcę przejść. Czemu tu krzesła, czemu tu krzesła skaczą? O, dobra. Jest, jest yy, gniazdko. Skąd wiedziałem? Dlatego, że, że po prostu mam gniazdko w moim domu za właśnie kanapą, więc tutaj w sumie chyba też będzie za kanapą i jest za kanapą. Okej.
Now it's time for H D M I connection.
Okay. Teraz czas na H D M I. Okej, H D M I jest tutaj, więc muszę dać tą wtyczkę tutaj, tak? Tak. Okej. Dam sobie tutaj tego P S pięć, P S A, PlayStation. Nożyczki sobie damy tutaj, na parapet. Nieważne. Eee,
Finally my P S five gamepad arrived.
teraz pady przyszły. Ok, pady. Jeden, drugi i trzeci. Okej, nieważne, narka. Eee, I teraz tak, nożyczki. Gdzie są nasze nożyczki? Gdzie ja je położyłem? Dobra, weźmiemy, weźmiemy sobie widelec.
Seems like it's the wrong gamepad.
To jest pad do... do Xboxa, przepraszam bardzo.
Seems like it's the wrong gamepad.
Przepraszam, ale przepraszam bardzo, ja nie chciałem pada do Xboxa.
Seems like it's the wrong gamepad.
Co to gówno tu robi? Wywalaj stąd.
Co jest? Co jest? Nieważne.
Seems like it's a wrong gamepad.
Nie, no znowu kolejny pad zły. Kolejny, znowu kolejny zły pad.
Seems like it's a wrong gamepad.
Kolejny znowu zły pad. A te pady wracają.
Seems like it's a wrong gamepad.
A to bez sens. Dobra. Mm, mamy nasz pad. O.
Here it is. Finally I can play my new P S five. Gamepad battery is low. I need to charge it.
E, bateria w tym padzie jest wyczerpana. Muszę naładować, okej. Czy na górnym piętrze, w ogóle pójdźmy sobie na górne piętro. Czy na górnym piętrze w ogóle będzie coś, jakaś, jakiś, o jest tego, jest gniazdko, dobra, jest gniazdko. Co się stało? Co się stało z tym przedłuża... Nie, przedłużaczem, czego gadam, nie jest przedłużacz. O, tu jest jeszcze w ogóle tego e, gniazdko. Wow. Okej, więc weźmiemy sobie tutaj tak. Tu tak. Tak. I tak. I tak. I tak. Okej, teraz musimy iść chyba po, popada, tak? Chyba innej opcji. Chyba innej opcji nie ma. Nie wiem czemu, ale w tym miejscu mam mniejsze F P S w tej grze, nie wiem. Ta gra jest bardzo fajna, ale jest taka zbugowana, że... Że nie wiem, dobra. I co?
Wow, it charged so fast.
Wow, ładuje to bardzo szybko. Teraz sobie muszę, teraz sobie musimy penetrować dom. O.
Knack three. Oh, I can't wait to play this game.
Knack Free, nie grałem w tą grę. E, nie mogę się doczekać, aż w to zagram. Czekajcie, czy już, czy już się nasz pad załadował? Tak, załadował się już nasz, już nasz kontroler pad, no. Co teraz? O nie, nie, tylko nie za łóżko, tylko za łóżko, kanapę, no. Tylko nie za kanapę, przepraszam bardzo, ale tylko nie za kanapę. Weź tą sofę, kanapę odsuń.
Damn, I need to connect my P S five to the internet and download first day patch.
Aha. Okej.
Seems like my Wi-Fi is broken. It's upstairs in my closet, gonna check it out.
W mojej szafie na górnym piętrze jest nasz... Nasze Wi-Fi, tak? Nasz pokój jest tutaj. Kibelek. Czyli tutaj, tak. O kurde, stary.
To fix it I need an instrument. It might be in the garage.
Health, życie. Eee, potrzebuję instrumentu, by to naprawić. Instrumentu, tak? Muszę iść do garażu. Garaż jest tutaj? Tak. Ehm,
Don't worry, boys. The engineer is engineer.
Nie obawiajcie się, chłopcy. Hydraulik jest tutaj. Ale nie wiem, czy to jest w ogóle to, czy ja wziąłem złą rzecz, czy to wziąłem. Nie, chyba wziąłem złą rzecz. A nie, wziąłem dobrą rzecz. Życie się powiększyło.
Probably I need to reboot Wi-Fi to fix it.
O. Muszę zresetować Wi-Fi, żeby naprawić. Muszę włączyć wtyczkę i włączyć wtyczkę, okej.
That should work. Finally I can play my P S five.
Nareszcie działa. Nareszcie mogę zagrać moją gierkę Some Games. To ja już mam Some Games. Mam mm, Super Mario. <laughs> A co ja robię? Muszę tutaj dać. Muszę dać tutaj, prawda? Prawda? Nie uciekaj mi. Ech. Prawda. Eee, Playa Some Games. Może jeszcze jakieś gry poszukamy. Ten królik był niegrzeczny. Eee, tutaj na pewno gier nie ma. Czy są jakieś gry? O.
Knack three. Oh, I can't wait to play this game.
Knack Free. Znowu krak, Knack Free, okej. Ale nie mogę tego wsadzić, proszę bardzo. To nie jest z tej strony? Nie no, czekajcie, bo mój P S się chyba zepsuł. A ja, a ja nie muszę dać...
Wait, I forgot to put disc into the console.
Aha!
Game might be in the kids' room.
I teraz muszę wsadzić. Okej. Teraz muszę wsadzić to.
Loading is really slow. I gonna grab some snacks.
Ładowanie jest bardzo wolne. E, muszę przekąski sobie przygotować. No to co? To standardowo ciperki nasze.
Wait, game is already ended? That S S D is so fast. I guess I should start it again.
Co? Gra się skończyła? Muszę zrestartować grę. <laughs> Co jest? Muszę zrestartować grę. Czekaj, to jak? To muszę wyjąć i... I, i, i też go i jeszcze raz. No, wkładaj. Dobra. Mm.
Now you should go and buy a real P S five. Or Xbox Series whatever, I think it's great console too.
O.
Thank you for playing.
Dziękuję za gierkę.
Subscribe to my channel on YouTube, if you want more. Bye.
Okej, wygraliśmy gierkę, przeszedliśmy tą gierkę, czyli teraz widzowie macie tutorial, jak przejść gierkę zwaną P S pięć Simulator. Macie oczywiście gierkę w opisie. Pa, pa.